Dzień dobry, kochani. Dzisiaj tak poważnie, bo dzisiaj zostałam zaproszona na masaż Kobido przez Piotra Malika. Całkowicie jeszcze nie wiem, co to jest za masaż. Wiem, że działa cuda, bo to się dowiedziałam na mieście, że takie masaże działają cuda. Więc proszę, może byś coś opowiedział, po co mnie tu zaprosiłeś, co będziesz ze mną robił?
Oczywiście. Dzień dobry, kochani. Gabrysiu, jest mi bardzo miło Cię gościć tutaj u nas.
Dziękuję.
Znajdujemy się w studio masażu Iron Team. No i oczywiście będziemy wykonywać za chwileczkę na mojej modelce masaż Kobido. Masaż Kobido, czyli bezinwazyjny lifting twarzy, który jest porównywalny do metod chirurgicznych, z tym, że my robimy to bez skalpla. Także, kochani, na czym to będzie polegać? Będziemy, moi drodzy, wykonywać masaż na strukturze twarzy, wchodzić bardzo głęboko w tkanki. Także będziemy pracować również na mięśniach. Podczas tego masażu nie tylko będzie głęboka relaksacja, ale też, moi drodzy, będziemy wykonywać drenaż, gdzie będziemy pozbywać się toksyny z twarzy. Będziemy wykonywać, moi drodzy, lifting i uplastycznianie. Także etapów jest naprawdę dosyć sporo i można byłoby o tym mówić godzinami, a tak naprawdę najlepiej będzie, jak przekonacie się podczas przemiany właśnie Gabrysi.
Wiedziałam, że trafiłam w dobre ręce.
Gabrysi, która się odważyła nas tutaj odwiedzić. Dodam tylko, że taki masaż trwa do 50, a nawet do 90 minut, w zależności od tego, czy używamy taśm, czy nie. Bo jeżeli nakładamy taśmy albo używamy narzędzi, choćby takich jak kule solne, tak, nie wiem, czy widać, czy nie widać. No to, tak, to oczywiście to się już troszeczkę przedłuża, tak?
Takie fajne kuleczki.
Także kule, taśmy, które później nawet już po takim masażu pomagają twarz oczyszczać dalej z toksyn, no i podtrzymują tą, można powiedzieć, tą tkankę tak, że te zmarszczki się wygładzają lepiej, więc to wszystko zajmuje czasu. Także kochana, jesteś gotowa?
Oczywiście.
Fajnie,
Oczywiście. Trzymcie kciuki za mnie.
my kochani już zaczynamy, a Was zapraszamy u góry nad tym postem. Na pewno zobaczycie zdjęcia właśnie po tym masażu i sami będziecie mogli się przekonać co do efektów. Także co, jedziemy.
3, 2, 1, start. <laughs> Zaczynam.